Jakie są dziury i załatanie na ulicy Tysiąclecia od Różany aż do Konopnickiej. Tam jest dwadzieścia, no tam już mówię, że cała powinna być nawierzchnia na tym terenie wymieniona i tam na razie trzeba było te dziury, że tak powiem, chociaż zrobić, bo tam są co najmniej cztery czy pięć takich potężnych, dużych dziur.
Jednak na tysiąclecia, nie? Tam naprawdę jest. Ale.
Teraz tak, na ulicy Konopnickiej i Konopnickiej i Tysiąclecia, tam gdzie jest, ja zapomniałem, bo już trochę nie wieszałem, to dawno o tym mówił, teraz mi przypomniał, jest
Garb tam jest.
Wyniesione skrzyżowanie.
wyniesienie. Tak.
No.
Czy na tym wyniesieniu nie powinno być przejście dla pieszych? Tam gdzie,
Nie.
Nie powinno być? No, mogłoby być.
gdzieś w skrzyżowaniu, w tym skrzyżowaniu, bo ludzie tam przechodzą, a nie ma przejścia dla pieszych w ogóle.
Yy, mogłoby być, ale nie ma.
No właśnie, ale czemu?
Tam może być.
Czemu?
No.
Znaczy, no, trzeba zaprojektować oświetlenie.
Załączyć coś.
No bo tam ci ludzie idą i nie mają gdzie na dobrą sprawę przejść.
Mm.
Dopiero jest, dopiero jest przy Kosynierów.
No jak nie ma przejścia dla pieszych, to jeżeli nie ma przejścia dla pieszych w odległości stu metrów do następnego, można przechodzić przez ulicę.
No to niebezpieczne.
No ale nie jest rozwiązaniem stawianie przejścia co pięćdziesiąt metrów, bo to też kierowcy wtedy jakby tracą czujność i mniej yy, zwracają uwagę na te przejścia.
Bo chodzi o dzieci przede wszystkim.
No można by ustawić przejścia co pięćdziesiąt metrów wszędzie, tylko czy, czy o to chodzi, nie?
Znaczy, bo to jest taka główniejsza droga, tak? I tam się mieszkańcy pytają, czemu, czemu tutaj nie ma przejścia dla pieszych?
Tam nie ma gdzie zrobić przejścia, panie Henryku.
No tylko mówię,
Bo tysiąclecia mniejszy tak.
No teoretycznie trzeba by było zaprojektować.
bo, pa, bo patrząc, patrząc na Konopnicką, wszędzie jest, tylko nie na tym jednym skrzyżowaniu.
Tak.
Wszędzie jest wywalone.
Nie, na Konopnickiej nie ma.
A na Kościuszki ile masz
Na Konopnickiej nie ma.
No na Konopni, Konopnickiej wszędzie są na skrzyżowaniach, wszędzie jest przejścia dla pieszych, na
przejść dla pieszych? Co? Na Kościuszki ile masz przejść?
Dwa.
No.
Okrzei jest na tysiąc
<laughs> Z
Tak,
do
przodu i z tyłu.
dwa. Z przodu i z tyłu.
Z przodu, no. To tylko tam.
Na Kościuszki...
No. Są dwa przejścia.
Dwa są.
Na Kościuszki...
Poza tym pan Kopcin tędy przeszedł, że to...
Dwa. Na początku i na końcu.
No.
I na koniec.
Wystarczy.
Ale teraz dopiero robią.
Dajcie mi dokończyć. No. Na Kościuszki właśnie się projektuje przejście na wysokości kostki na Kościuszki. To jest oświetlenie, przepraszam.
A.
Oświetlenie się projektuje i wtedy będziemy robili przejście.
Oświetlenie, a potem przejście.
Nie?
To będzie trzecie. No, chwała Panu.
Czy tylko trochę?
No i co z tym?
No pytanie, czy to jest zasadne, jeżeli jest, no to będziemy robili, nie?
No ale to kto ma wniosek mieszkańcy mają napisać, czy?
No najlepiej, żeby to było no, mieszkańców wniosek, nie? Jeżeli chcą, a nie, że oni powiedzą, że nie.
Jedni powiedzą, a potem to zrobili.
No my musimy wtedy robić przejście, czy projekt oświetlenia, no i wtedy musimy to przejście przebudować, nie?
Najpierw projekt oświetlenia.
No i jeszcze jedna jest taka, e, jest przejście dla pieszych przed e, przystankiem autobusowym
Tysiąc, przepraszam, tysiąclecia to było Konopnickiej, dobra.
Konopnickiej. Mhm.
Przy, na, czyli pierwszego, pierwszego maja, tak?
Nie, nie, to kończę.
Nie, nie, to jest trójka, ale trójkę ja mówię.
Trzecie to jest ulica Dywizji Wojska Polskiego, tak? I dojeżdżamy do, e, gdzie autobusy wjeżdżają, na ten, na ten wyjazd.
No.
Wyjazd.
I tam jest przejście dla pieszych.
No jest.
I to przejście dla pieszych nie jest oświetlone.
No właśnie, ten uchwała, którą Państwo głosowali, dotyczy również tego. Przebudowy zabezpieczenia, znaczy zwiększenia bezpieczeństwa na całym tym skrzyżowaniu. Od, łącznie z pętlą i z tym przejściem, o którym Pan mówi.
A. Bo nie za, za skrzyżowaniem jest, za Lipową jest oświetlone, a to przed właśnie nie.
Nie, to jest prawidłowo.
Na dywizji, przed.
Tak, tak, no. Przed, przed pętlą.
No, słuchajcie, wprowadziliśmy ten program.
Bo tam, bo tam nawet są te drzewa, jak ludzie wychodzą stamtąd, ich bardzo słabo widać.
Nic nie widać, no.
Słuchajcie, wprowadziliśmy ten program od y, kilku lat. Ja byłem pierwszy z moją, moim projektem do budżetu, do budżetu obywatelskiego i potem to, że tak powiem, kontynuowałem już przez inne programy dofinansowania, ale też po prostu yy, realizacji inwestycji.
Stasiaka. Program Stasiaka.
I teraz mamy około stu przejść oświetlonych.
No i bardzo dobrze, no są, no są, no.
Nie wszystkie jeszcze, jeszcze jest dużo, ale już to mamy, tak? Z każdym rokiem oświetlamy nowe.
Znaczy, tu,
No w tym roku,
tu chodzi o to, że to jest taka dosyć główna droga, nie? I tam też no, ta prędkość tych samochodów jest wszędzie na godzinę.
w tym roku, w tym roku oświetliliśmy też kilkanaście przejść dla pieszych. Trzy przy Świętojańskiej, teraz Rodziewiczówny, Świętego Józefa, żeby nie skłamać, Żwirki i Figury przy Dąbrowskiego, no, no kilkanaście, przy Cejnowy trzy przejścia teraz oświetliliśmy też, czy nie my, ale na nasz wniosek, na naszą umowę drogową prywatny przedsiębiorca, więc tych przejścia będziemy kontynuowali oświetlenie tych przejść, no i jeszcze dużo zostało, tak, tak jak panowie mówicie, nie?
A bo ja jeszcze też zgłaszałem na Dąbrowskiego przy Warszawskiej przejście dla pieszych. Patrzyliście na to, czy doświetlenie jest stosowne, bo to ludzie mi zgłaszali, mówili, że dla nich uważają, że jeszcze to takie jaśniejsze, no, w niebieskim, żeby doświetlić, ale no,
I widzisz, tu nie ma nic, a tu jeszcze i światło.
No właśnie, to jednak.
Ale, ale jeżeli mówimy o przejściu na Dąbrowskiego przy, przy Szczecińskiej,
No nie wiem.
Panie Henryku, słucham.
to
No.
nie Szczecińskiej, tylko Warszawska.
yy, zwięk- Warszawskiej, to zwiększyliśmy tam bezpiecz-,
No.
Bo to jest zwężenie drogi.
bezpieczeństwo w inny sposób, czyli użyliśmy innego B R D, czyli zawężenie, też brak parkowania i po prostu jest tam bezpieczniej w inny sposób, nie?
No tak. No, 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 no. Bo też ludzie pytają. Muszę tłumaczyć. Muszę tłumaczyć.
Ja mam jedno tylko.
Także poprosimy o tam do, doświetlenie, jeśli jest taka opcja. Jest tu.
Dywizji przed pętlą.
To przed pętlą.
Bo tam chyba jest w ogóle lampa obok, także no, zmieni.
Bo, bo, bo z tego, co żeśmy rozmawiali, burmistrzu, to mieliście zmierzyć, czy to jest właściwe oświetlenie, czy nie.
Właśnie Tygodniówka przedstawiła Energa, pojemniki te P C K przy chodniku tu na wysokości od razu przejścia.
Mieli po prostu zobaczyć.
To przecież to sypie.
Tu każdy
A ja, bo to...
Nie, to nie jest moja. To nie jest moja, bo to jest...
Wnioski wszystkie będziemy głosować na tak.
Chciałem to sprawdzić, tym bardziej, że oni postawili na terenie.
Nie, no nie piszemy wniosku, bo przecież możemy zasypać to, ale to chyba chodzi o to, że burmistrz wie, o co chodzi.
Ale po to jesteśmy tutaj, żeby rozmawiać o tych no.
No tak, ale jak, a jak nie będzie działać, to będziemy pisali wnioski, petycje, interpelacje i to się da.
Tak jest?
I jeszcze inne takie sprawy.
Dobra odpowiedź.
Wiesz co, mam pięć punktów do właśnie już odpowiedzi <laughs> interpelacji, więc ja nie wiem, czy to idzie do przodu.
Proszę bardzo.
Skończyliście? Bo ja właśnie a,
Tak, tak, tak.
Słuchajcie,
odnośnie tej pisemnej.
Także co, co z tym Dąbrowskiego Warszawska? Czy żeście mierzyli? Bo mieliście zmierzyć, czy to natężenie światła jest właściwe dla tego, czy nie jest właściwe dla tego przejścia.
nie mierzyliśmy światła, ale wprowadziliśmy inne B R D, czyli zawężenie, gdzie kierowca musi zwolnić, musi zwolnić i jest większa też...
Nie mierzyliście. Zawężenie, okej. Troszkę zwolnić. No, okej. Bo dla mnie jest okej, że jest naświetlenie, okej, no ale ludzie do mnie zgłaszają. Czy pan to rozmawiał na ten temat na, na komisji?
Ja wiem. Słuchajcie, no wy mi zgłaszacie bardzo dużo rzeczy. Ja staram się y, wszystkie rzeczy przedyskutować z moimi drogowcami i częściowo robimy, tak jak wiecie, no po kolei robimy.
No i dobrze. No, no.
Wszystkiego się nie da zrobić, że, że państwo radni będą mówili zróbcie to, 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 to i my wszystko będziemy robili, bo tak nie działa niestety, no.
Nie, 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 to się nie da. Nie. Czasami nie trzeba, ale ludzie zgłaszają, a my o tym mówimy.
Znaczy ludzie zgłaszają coś, co rzeczywiście no,
Ich,
No, a my
jest
im przeszkadza.
mówimy.
uciążliwe dla...
Mhm.
Tak.
To teraz ty?
Zgodnie.
Tak.
Dobra, ja na końcu już.
No to proszę, zacznijmy od Dobra, lecimy zgodnie.
Nie, ty pierwszy. Damy mają pierwszeństwo.
No. Dziękuję. Yy, wraca ulica Zbożowa.
Damy albo nie damy.
Yy, tutaj rzeczywiście dostaliśmy odpowiedź yy, odnośnie interpelacji. Natomiast ona jest rzeczywiście bardzo wąska i tutaj, bo ze względu na ukształtowanie, to przeczytam jeden punkt.
Oj, pamiętam.
Ze względu na ukształtowanie terenu, wykonanie utwardzenia płytami J O M w tej chwili jest niemożliwe, spowodowałoby utrudnienia w odpływie wód gruntowych. Takim rozwiązaniem, o którym też mieszkańcy mówili, żeby były położone płyty jąby na dwa pasy, to znaczy na, jakby na koła tylko i wyłącznie, tak, żeby ten środek był, żeby ta woda rzeczywiście, jeżeli tutaj jest taki
Po polach. Mhm.
Uwaga.
argument, spływała. I nie do samego końca, tylko rzeczywiście tam, gdzie mieszkańcy mieszkają, bo w tej chwili no zdjęcia po lewej stronie, tak, ale no i ta, ta końcówka jest najbardziej tragiczna, tak, bo, bo rzeczywiście przy tych opadach, żeby dać im troszeczkę takiej ulgi w
Do końca mieszkają. Mieszkają do końca.
To jest komisji.
funkcjonowaniu, tak.
No jest.
I to jest właśnie ta odpowiedź na interpelację. No, panie burmistrzu, proszę zapisać ten punkt również.
Nie, nie chcę zapisywać, bo już pani tłumaczę, na czym, ja, jaką decyzję podjąłem w tej sprawie.
No.
Chciałbym zwolnić środki. Nie chcę kłaść płyt ją, ponieważ tam nie ma sanitarki i woda też będzie przebudowana. Więc nie chcę kłaść płyt ją Skoro P W I K ma mieć na koniec przyszłego roku gotowy projekt przebudowy tych dwóch, budowy jednej i przebudowy drugiej sieci. Uwa- wiemy, że jest Auchan, które bardzo ciężko się z nimi rozmawia i negocjuje. Wiemy, że jest niezbędna nam do dalszego działania ich działka, która jest na końcu yy, Zbożowej. Yy, bez tej działki P W I K nie zbuduje sieci, więc podjąłem decyzję, że już nie będę do Auchan patrzał, tylko postaram się z wolnych środków przeznaczyć sto tysięcy, prawdopodobnie około stu tysięcy złotych na projektowanie docelowe ulicy. I wtedy z R I D-em zabierzemy tamtą działkę, nie będziemy się ich pytali o zgodę, o negocjować, tylko po prostu z R I D-em ta działka stanie się nasza, ta Auchan.
Mhm.
Mhm.
I wtedy P W I K będzie, bo dogadałem się z P W I K-iem, że teraz, bo P W I K ma projekt na te sieci, ale już jest bardzo stary i przeterminowany, więc P W I K ma w, ma w tym roku dwudziestym szóstym zrobić nowy projekt sieci, ja robię z R I D-a i po prostu, jeżeli by się udało to do końca przyszłego roku mieć projekt, to w dwudziestym siódmym byśmy zbudowali docelowo już tą drogę. Nie jąby, tylko po prostu tam będzie, to jest wąska droga, więc tam będzie jednokierunkowa, jednokierunkowa, jak Katowicka na przykład, czy, czy planujemy Toruńską, od płotu do płotu, kostka z w środku studzienki kanalizacyjne, no i tam jeszcze będzie ta sanitarka i ta woda i będziemy mieli temat zamknięty już na zawsze.
Tam jest wąska droga, dokładnie. Tak, dokładnie. Y, tak, tylko że panie burmistrzu, to jest, tak jak pan mówi, planowane na przyszły rok.
No?
Przesunięcia, sam pan powiedział ile, pół godzinki temu, że są na różnych y, ulicach. Y, ulica Stalowa y, jest też takim przykładem, bo kiedy my cały czas walczymy z projektem, tak, na tej ulicy Stalowej.
Nie. Nie, tam się nie tworzy projekt. Nie walczymy. Dopiero teraz podpisaliśmy umowę i ten projekt ma być do końca przyszłego roku. Ale to my nie walczyliśmy z projektem, tam nie było tematu projektu.
No bo ja słyszałam, że ten projekt już jest, nie wiem, dwa lata temu miał być na tą ulicę, bo to jest ulica przy tym, przy dziesiątce, prawda?
Nie wiem. Nie wiem, kto to pani powiedział. Ja tego na pewno nie mówiłem, bo myśmy nie projektowali tej ulicy. Dopiero teraz zaczynamy projektować.
I to jest pierwszy projekt, pierwsze podejście do projektu tej ulicy.
Tak, tak. Do projektu tak.
Dobrze.
Może o dolnej pani, może dolną.
Nie, nie, Dolna to jest zupełnie co innego.
Może. No.
Mówimy o Stalowej przy dziesiątce.
Hmm.
Tam jest biblioteka.
Stalowa na drugi rok, nie?
Stalowa. Stalowa.
Stalowa projektowana na drugi rok.
Stalowa będzie się, Stalowa ma być zaprojektowana, jeżeli wszystko nie, nie będzie problemów żadnych, do końca przyszłego roku.
Nie?
Ale jedna rzecz, jeżeli mamy ten projekt jump, gdzie rzeczywiście no i kładziemy, później ściągamy, to tak naprawdę przerzucenie na ten odcinek drogi, gdzie pan burmistrz sam powiedział, no jest ona i krótka, i wąska, więc to jest do, nie wiem, no można policzyć te jumby, ile by ich tam rzeczywiście położyć.
No.
No nie jest to takim kosztem i można by było je później jakby w momencie budowy też przenieść oczywiście w inne miejsce, bo tak, bo tak robimy.
Mhm.
Natomiast odciążenie, no dajmy ludziom żyć, tak, bo, bo oni rzeczywiście w tym, w tych miejscach też mówią, no wiadomo, płacimy podatki tak samo jak inni, natomiast tam rzeczywiście, słuchajcie, trzeba mieć kalosze. No nie wiem, no pewnie jest jeszcze parę miejsc w Rumi w takim stanie, ale ja osobiście swoim samochodem tam nie wjechałam, bo nie ukrywam, że stanęłam bliżej do działki.
Różana. Znaczy, no ale to było przed tym, tam był robiony gazociąg i wykonawca gazociągu jak kopał oczywiście tą całą ziemię
Tak, oczywiście, że tak, jak najbardziej. Tak, zgadza się. Natomiast ludzie z tym wszystkim, o świetnie, tam jest grzęzawisko.
i tam się zrobiło grzęzawisko, ale przypilno, przy, przypilnowaliśmy i wykonawca poprawił tą nawierzchnię. Yy, to jest cały czas grunt. To jest cały czas grunt. Ale teraz położenie płyt J O W na tym odcinku, tam jest bodajże dwieście pięćdziesiąt metrów, no to też będzie kosztowało jakieś sto, sto kilkadziesiąt tysięcy złotych. Potem za chwilę będziemy te płyty ściągali, no to też będzie koszt.
No nie, właśnie to nie jest tak za chwilę, bo
No, no za rok. To nie wiem.
według, ale na, na razie dzisiaj nic nie mamy. No pan burmistrz mówi, że za rok. Później się okaże za rok, że będzie następny rok i tego się obawiam.
Nie no to... Nie no, z Bożoną chcę załatwić, bo, no bo już te sieci, słuchajcie, P R I F ma dofinansowanie i też musi te sieci zrobić, więc chcemy pomóc im, yy, pomóc mieszkańcom, żeby w końcu mieli yy, sanitarkę, mieli, żeby szambo nie musiało przyjeżdżać, no i zrobimy tą drogę, bo inaczej tej, tej działki od tego Auchan nie, nie zabierzemy. Więc musimy mieć Z R I T. Jak będziemy mieć Z R I T, to te dwieście pięćdziesiąt metrów budowy docelowej ulicy to nie będzie dużo drożej niż... Yy, będzie trochę drożej, ale to nie będzie takiej kwoty, które byśmy, nie, uważam, nie, nie mogli jako Rada Miejska, jako urząd udźwignąć. To jest, to jest wąska droga, to będzie jednokierunkowa droga, więc nie ma, nie, nie powinniśmy się martwić.
Mam które pytanie to?
Cały czas jestem w pierwszym pytaniu.
A jeszcze cztery.
No bo to ma rozwinięte i pierwsze, drugie, trzecie, czwarte.
Dziękuję.
Jeszcze zapomniałem o jednej kwestii odnośnie, e, znaczy wspomniałem o Auchan, że z nim się trudno rozmawia i chodzi o też cały czas te wody melioracyjne, które tam idą do rowu. Już trzeci czy czwarty rok chyba walczymy z tym, żeby powiedzmy, no oni tam coś z tą, z tą przepustowością tych rowów zrobili, bo nie wiem, czy to miasto będzie czyściło, bo miasto dostało niewielkie pieniądze z tego co pamiętam.
Ale których rowów?
L cztery. No ten odpływowy, co oni spuszczają swój nadmiar wody w momencie, kiedy...
Ale ten wzdłuż Kosynierów, czy który?
Nie, to będzie w pola.
Nie, ten to idzie tam w stronę pola. To idzie tam w łąki, aż do Brzeziny prawie.
Pola.
Graniczny.
No, no, no to L cztery, jeśli dobrze pamiętam.
No graniczny. Jeżeli chodzi o rów graniczny, to jesteśmy po y, otwarciu przetargu na modernizację tego rowu pomiędzy Grunwaldzką a Kosynierów i inwestycja będzie wykonana w pierwszym półroczu przyszłego roku. Jeżeli chodzi o, no bo później jest od Kosynierów do Partyzantów i on jest zrobiony idealnie, bo to jest też przez dewelopera przez nas wymuszone i mamy zdobyte środki na kolejne odcinki od Partyzantów aż do granicy miasta.
Mhm. Tam jest idealnie.
I to będzie robione w najbliższych dwóch, trzech latach. No teraz to są zdobyte środki z tego niebiesko-zielonego konkursu, gdzie zdobyliśmy cztery.
No, no, no tak, ale granice miasta to dokąd mówimy?
No granice miasta to są na końcu, do,
Do rzeki.
Do rzeki.
Aż do rzeki, tak?
aż do rzeki. No.
No bo tam on już jest taki. A jak oni wpuszczają tam te ilości tej, po tych opadach z tych zbiorników, to wszystko się wylewa tam na te pola.
No, y, tam będzie poszerzenie, y, y, umocnienie brzegów, żeby się nie obsypywało, więc ten rów będzie, będzie z nim spoko.
Mhm. Mhm. I jeszcze,
A ten tutaj, y, ta część pierwsza, o której mówiłem, że mamy przetarg, to on będzie jak takie U, będzie bardziej pojemniejszy i będzie zabezpieczy mieszkańców, że ich nie będzie zalewało.
mhm. I jeszcze rów przy Różanej ma być też yy, tym dopisany. Znaczy, że może nie dopisany do Auchan, ale w ogóle pana Dąbrowskiemu tam, nie Dąbrowskiemu, tylko Kaziorowi Dąbrowskiemu, żeśmy tam tych rolników i idzie pan od rolników, od mojej strony też na równolegle już od lata czyszczony.
A tam jeszcze jest rów?
No.
Ale tam dalej, od partyzantów.
Część, część mieszkańcy zasypali.
Nie od partyzantów, on praktycznie rozpoczyna się od y, Ogrodowej.
Aha, tam jeszcze jest.
No ale on tak.
Od Ogrodowej idzie aż do Kazimierza i odbija tutaj jeszcze, jest jeszcze dodatkowy przepływ zrobił w lewo do, do tego właśnie L cztery. I on wpada do tego L cztery i wtedy one się łączą te dwa naraz. I teraz jest tak, że jeżeli rzeka ma stan wysoki, to tą e, już tutaj e, za tymi szeregowcami, co są wybudowane, od rzeki idzie pod dywizji Wojska Polskiego, tam koło mnie i na Różaną wpływa i idzie tam w te pola.
Mhm.
I wtedy też potem zostaje kolejny strumień, tak, dlatego to wszystko tam zalewa. Dlatego te pola są wszystkie tam zalane.
No, powiedziało się to.
A dywizji wojska w planach jest wpuszczone niby do, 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 do rzeki, ale to, to, to nie, nie działa tak. To wręcz odwrotnie. Od rzeki wypływa ta woda, ona nie płynie tam w życiu.
No jest.
To już, już z panem Dąbrowskim na ten temat już od piętnastu lat negocjujemy i nie mogę go przekonać, że tak nie jest.
Bo wbrew pozorom, wiesz, jak jest to skrzyżowanie z Kazimierską, czy jak tam nową, czy jak tam, to potem idzie w górkę lekko.
No. No tam w etapie tak.
No tak.
No tam wody nigdy nie ma chyba, co?
Ale
Jest.
Jak?
jak, jak zależy jaka pora roku.
Ale gdzie? Ale na, dy, na dywizji ja mówię.
Na dywizji, no mówię, na dywizji.
No ale tam ten rów tam dalej, to jest ogromny. Tam drzewa rosły takie wielkie.
No tak, i one tam zatrzymywały.
Ten rów to ma tam wiele metrów przecież, nie?
Tam, tam zamar zamarzały najszybciej, nie? Bo tam przez tego rzekę zamarzały.
No, no, no ale tam nie można było, tam było tyle wody było.
Na szczęście to może.
Czy co, czy było potąd wody?
To, zna, to, to
Zależy kiedy.
W najgorszym przypadku, w
znaczy,
Na stałe, w najgorszym przypadku wyżej.
najgorszym przypadku. No i do pasa?
No, no trochę wyżej.
No a ten rów taki głęboki, że tam człowiek cały się zmieści, nie? W tym wielkim przejściu.
Wystarczająco, żeby się utopić.
ale, ale tam, tam jest też tego nie wiem, czemu tego nie chce nikt zrobić. W momencie, kiedy ono już wpływa na ten teren, gdzie jest ścieżka rowerowa, tam ten pierwszy przepust, który jest, jest szerokości metr dwadzieścia na metr dwadzieścia, a rzeka ma dwa i pół metra. I to się potem wszystko musi zmieścić w takiej wąskiej gardle.
W którym przypuście mówimy?
Ten, ten pierwszy, który jest, nie, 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 który już idzie na
Pod dywizji?
Za ścieżką.
gdzieś ścieżkę rowerową, jak ścieżka, bo wjeżdżamy na ścieżkę rowerową i tam jest ta Popiełuszka i za tym pierwszym zakrętem to idzie ta pierwsza droga wtedy do O P T.
Aha.
To ten most jest za wąski. A to już jest zgłaszane tak długo, jak jestem radny, dwadzieścia lat i pan Dąbrowski
Ten most.
Na, no ale to, to jest na rzece.
też twierdzi, że on jest dobry. Na rzece. No ale to powinno wtedy miasto zgłosić, bo to tam blokuje, zatrzymuje.
Wyżej, wyżej, bo to zatrzymuje wodę.
To już czasami idzie górą przez tą drogę. Dwa razy już było tak, że to przez tą, przez tą, bo tam jest spływ i I to wszystko wpływa tam.
Woda jest straszna tam.
I wtedy ta rzeka to idzie, jaka jest, ona wtedy jest pełna do w ogóle.
Mhm.
A za nią taka różnica wody, poziomu.
Mhm. Dobra, ja sobie zobaczę.
I wszystko na Mackiewicza idzie.
Tam trzeba podjechać. No pan Dąbrowski tam był tyle razy, pan Kazior tak samo, bo ja nie wiem, czy nie ma na to. To taki kwadratowy, zrobiony, zrobiony jo.
I taki, taki jaz, taki jaz.
I on jeden jedyny na tej rzeczy, który jest taki malutki. Ja nie wiem czemu.
Mhm.
<clears throat> Musi pan burmistrz się tam raz przejechać sam. Zobaczyć to wygląda.
Mhm.
Na rowerze.
Tak, tak.
A tam nie wolno.
Zakaz, nie wolno.
Gdzie nie wolno?
Ale...
Gdzie nie wolno na rowerze?
Nie wolno na rowerze?
No.
Na rowerze nie wolno.
Na rowerze wolno.
Nie
To
Nie, samochodem
wolno?
samochodem nie wolno.
nie wolno.
Na pieszo.
Zapisałem, panie radny, zobaczymy. Przyjedziemy, zobaczymy.
A na pieszo wolno?
Pomyślimy.
Teraz mogę ja troszkę jedną rzecz, a może dwie.
Tak.
Ale jedną krótko. Marynarska i Pucka ulica.
Mm.
Yy, skrzyżowanie. Zgłaszają mi mieszkańcy, że trochę niebezpiecznie się robi, bo się rozpędzają.
To przy kościele.
Czy yy, tam planowane będzie jakieś w przyszłości, nie dzisiaj, nie jutro, nie pojutrze, wyniesienie, żeby tam to zmienić?
Wyniesienie
Mhm.
Nie, jeszcze nie, na razie nie planujemy, nie wiadomo jak będzie, nie wiadomo jak będzie przy budowie ulicy, ale wynosimy, budujemy teraz przejście dla pieszych i wynosimy je.
Ale byliście tam popatrzeć, czy? Mhm. No właśnie.
Yy, tutaj przy jak bliżej Wybickiego.
Bliżej Wybickiego to wiem.
Więc to też sprawi, że te samochody nie będą miały sensu się rozpędzać, bo dopiero będą musiały hamować.
Tak, tak, ale mówimy dalej. Pucka
Nie no.
No, no.
i Marynarska, czyli dalej.
No ale, ale no to jest dwadzieścia metrów, nie?
No dwadzieścia trzy.
Więc nie ma sensu pędzić, skoro za dwadzieścia metrów mam też wyniesione przejście i muszę zwolnić.
To jest tylko zgłoszenie mieszkańców.
Przy budowie docelowej Marynarskiej, a to y, planowane jest na, na następną kadencję, bo tutaj nie damy rady, wtedy możemy pomyśleć o wyniesieniu skrzyżowania.
Budowie docelowej Marynarskiej. No, za jakiś czas.
Nie? Wtedy byśmy wynieśli skrzyżowanie, bo wtedy to, no, Marynarskiej y, chciałbym, żeby była na liście na przyszłą kadencję.
Dobrze, to jak odpowiem, nie? Rzeczowo. No.
Nie wiem, czy to ja będę decydował o tym, czy nie, ale, ale, ale chciałbym, żeby była wpisana na, na listę do, na następną
Mm.
To można tak zgłosić.
kadencję.
<laughs> No dobra, dobra. Na dzisiaj koniec. Nie będziemy.
No nie mów.
Nie będziemy mówić.
Świętojańska.
No to Świętojańska.
Ale to pan radny wie, my jesteśmy...
Wiem, że w trakcie jest, w trakcie projektowania.
Niech pan powie, że jeszcze Świętojańskie.
No.
Projektuje się, panie Krzysztofie, projektuje się
No to już wiem.
No ale ja tylko jemu przypominam.
Ja... <laughs> No dobrze.
Panie Ra...
Świętojańska.
naj, najgorszy odcinek kanalizacji i
Kanalizacja.
Niech pan powie jeszcze o Świętojańskiej, co tam słychać teraz. Jest tak samo jak było, tak?
Znaczy Świętojańska przy czwórce jest chyba już tak dograna sytuacja.
tak, no słuchajcie, zawsze przy zmianie organizacji ruchu, mimo że trąbimy o tym na lewo, na prawo, mimo że są znaki, że są tablice informujące, że zmiana, to ludzie, to ludzie jadą na pamięć, nie patrzą i to zawsze ten pięć siedem dni trwa, zanim oni się nauczą, że tam policja stanie na sygnałach, że oni będą myśleli, co, że to źle, źle jadą.
Jadą i tak, i tak. Przyswoją.
No ale teraz to wszystko się normuje, już mało ludzi łamie przepisy, więc przetrwaliśmy ten ciężki czas, jaki zawsze przy zmianie organizacji ruchu.
Ja chciałem tylko zapytać jedno. Do tego kolektora wodnego zbiorczego są poprowadzone jeszcze też inne boczne uliczki, czy tylko ta y, ulica, która, do której spływała ta woda, czyli Świętojańska?
Nie no, tam jest podłączony y, Bydgoska, Świętojańska, Łącznik, te trzy, no.
No. Mm. Łącznik, dobrze. Te trzy. No, no okej, okej.
Bo Orlickiego ma swoją deszczówkę, ale te trzy są podłączone.
Okay. Te trzy. No dobra.
Ariel.
I pewnie w przyszłości będą, no bo, no bo Bydgoską i Janowską też chciałbym zrobić w przyszłej kadencji. Yy, więc pewnie stamtąd, Bydgoska może będzie, Janowska nie, bo Janowska pójdzie do Gdańskiej, ale Bydgoska pewnie pójdzie też do tego zbiornika, chociaż tam jest nisko już, więc nie wiem, czy się da, ale zobaczymy.
Tam trzeba będzie podłączyć.
Ariel, żeby oni ustawili znak zakaz skrętu w prawo Wybickiego.
Zakaz skrętu w prawo.
W prawo, bo y, oni zamknęli
Tam siedzę.
Ale skąd?
Zamknęli na
od
Nie, dobrze, dobrze.
wysokości.
Starowiejskiej.
Spokojnie.
Postawili. Dzisiaj mieli postawić.
Spokojnie.
No, bo y, tam ludzie wjeżdżali i nagle wiesz, za mostkiem patrzą, a tam zakaz wjazdu.
Mieli postawić dzisiaj znaki, panie Krzysztofie.
No.
Yy, za chwilę wracam do domu, to przyjadę, zobaczę sobie. Mieli postawić dzisiaj znaki.
Panie burmistrzu, jeszcze jedno.
Pamiętajcie, że to tylko do soboty, musimy to wytrzymać, nie?
To tak jest.
Tak naprawdę do piątku, bo w sobotę już, w sobotę już puścimy tam ruch.
To tak jest.
W piątek już puścimy ruch ze, Starowi ze Starowiejskiej w Wybickiego i z Mickiewicza, bo Mickiewicza będzie jednokierunkowa na czas jarmarku. Piątek, sobota, niedziela, Mickiewicza jest jednokierunkowa od Wybickiego do Dębogórskiej. Piątek, sobota, niedziela.
Piątek, sobota, niedziela. I jeszcze jedno pytanie, bo Wybickiego buduje się nowy budynek przy Starowiejskiej. I tam jest studzienka kanalizacji deszczowej, ona jest w tej chwili troszkę rozłamana.
Oni ją, oni ją zniszczyli i wystąpimy do nich z wnioskiem, żeby naprawić.
No, oni muszą to zrobić. No, no, także tak tylko widziałem, żeby to...
Tak, wiedziałem też ostatnio, więc
No. To trzeba zapisać, żeby to...
muszę sprawdzić sobie, czy oni ten, czy poszło już pismo do nich, że mają to naprawić.
W końcu Wybickiego robią, nie?
No, no mają to naprawić, bo to ewidentnie oni, nie?
Skręt z Wybickiego na Dertowskiego.
Nie my, <laughs> jeżdżący. Panie myślę.
Dobra, czy są jeszcze jakieś?
Panie, Mich Panie Michale, skręt z Wybickiego na Dertowskiego będzie
Nie, ja nie mam.
To jeszcze raz na koniec ja pytam, na Konopnickiej będą jeszcze, e, dopiero będą stawiać znaki, nie?
zrobiony.
Nie wiadomo, jak tam znaki są. Na Konopnickiej?
Jaki znak?
No znaki. Zakaz zatrzymywania, postoju i tak dalej.
Na Konopnickiej?
Eee, Kilińskiego.
Nie, na Konopnickiej tego nic nie
Kilińskiego, tak, tam gdzie kostek leży.
Kilińskiego, gdzie się teraz drogę robi.
będzie.
Hmm.
Tam gdzie kostek zakłada.
Kilińskiego.
Tam to żadnego oznakowania żadnego nie myśleliśmy, żeby stawiać. A tam jest problem?
No tam w tym miejscu podobno zaczynają ludzie stawiać samochody, że nie można przejechać. Ja mówię, no chyba dopiero znaki będą stawione, ale już oni już prawie skończyli.
Nie skończyli.
Nie skończyli, bo ja dzisiaj jechałem.
Nie, ja przyjechałam tam, to było.
Ja nie pamiętam takie znaczy oznakowanie.
Nie skończyli.
No, ty...
Bo, bo oznakowanie się tam dopiero coś robi do
Słuchajcie,
Na
drewna firma.
jak będzie, będą, jak będzie wniosek od mieszkańców, że, że, że nie pasuje, no to postawimy te znaki.
koniec. Że im nie pasuje.
Zawsze staramy się, że tak powiem, mieć informacje od mieszkańców.
To znaczy, bo tam takie padło, że na podstawie kodeksu jest tak, że dziesięć czy piętnaście metrów od skrzyżowania nie powinno być samochodu.
dziesięć metrów skrzyżowania.
No, oni stawiają na skrzyżowaniu.
No, no ale to trzeba wtedy dzwonić na Straż Miejską lub policję i ona wystawi mandat. Raz wystawi, drugi raz nikt nie postawi.
Co ty, na Rodziewiczówni cały czas stawiają.
No ale,
No to tak.
Żeby musieli straż miejska cały czas.
Cały czas tak, przy fryzjerze.
Radziewiczówny. <laughs>
Przy fryzjerze jest non stop. Już tam można pisać i pisać, no.
no ale słuchajcie, no, no to nie mówcie mi, dzwońcie na policję, Straż Miejską i ja też powiem panu komendantowi, jak go spotkam, że ma wyczulić pracowników, żeby tam kontrolowali, żeby przy fryzjerze nie stawali.
Fryzjer skrętuje.
Nie no, jedno, nie przesadzajmy, nie, mu, nie musi do drzwi wjechać.
Nie, no przecież dalej to niech pojedzie. dziesięć metrów dalej niech
No.
Słuchaj, w Rumi jest tyle fryzjerów.
pojedzie, no ludzie.
Ale on ma tam, tam stanąć i tam być u fryzjera.
A tam kogo?
Tam gdzie?
Wszystkiego.
Tam nie
Tylko apteki, tylko Do apteki
Ustne są za pani mandatu.
Dobrze, czyli kończymy punkt ostatni.
Nie chcemy mandatów, tylko żeby ludzie zrozumieli.
Zakończenie posiedzenia komisji.
No.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Mamy jeszcze jakaś komisja jest?
Do czwartku.
Szwecji za złe sparkowanie dostałam tysiąc koron i tam nie ma tłumaczenia.
Tak, moja. Dziękuję.
Tam nie ma żadnego.
Wczoraj.
Tam nie ma żadnego.
Wczoraj.